Nie mogło być inaczej, bo to był ostatni mecz w tym sezonie, oczywiście w roli gospodarza piłkarzy K S Turbacz Mszana Dolna. Podopieczni Wojciecha Tajdusia pokonali Orkana Raba Wyżna osiem do trzech.
Jesień będzie w piątej lidze. W imieniu zarządu Limanowskiego Podokręgu Piłki Nożnej składamy Wam naprawdę najszczersze gratulacje i słowa uznania, bo szczególnie ostatnie wyniki świadczą o tym, że nie były to, nie były to przypadki.
Po zwycięskim pojedynku prezes Limanowskiego Podokręgu Piłki Nożnej Mariusz Tokarczyk wspólnie z Janem Kurkiem i Adrianem Cebulą wręczyli pamiątkowy puchar z okazji awansu właśnie o szczebel wyżej.
Okazały puchar. Prosimy pana o wręczenie.
Ode mnie nie przedłużając, naprawdę dziękuję wszystkim, którzy nam dopingowali cały sezon, sponsorom, Urzędowi Miasta Mszana Dolna, bo to naprawdę bez Was wszystkich to, to by się nie stało, ten awans to jest też wasza, wasza zasługa. Dziękuję bardzo.
W ten symboliczny sposób Turbacz pożegnał się z klasą okręgową, bo w nowym sezonie zacznie zmagania w piątej lidze. Każdy z piłkarzy otrzymał również pamiątkowy medal. W ostatniej kolejce piłkarskiego sezonu pomarańczowo-czarni zagrają z trzecią drużyną w tabeli w Jabłonce, z tamtejszą Orawą.